Yotsuya Yusuke wraz ze swoimi koleżankami z klasy Shindou Iu i Hakozaki Kusue zostali przetransportowani do dziwnego i nieznanego świata zamieszkałego przez mitologiczne stworzenia. Gdy tylko przybywają, spotykają kogoś nazywającego siebie mistrzem gry, który następnie zleca im ograniczone czasowo zadanie. Aby pomóc im w tym zadaniu, nadaje również Shindou i Hakozaki rolę maga i wojownika, podczas gdy Yotsuya otrzymuje losową rolę rolnika. Nie ma to jak zacząć zapowiedź sezonu od Isekaja, a tych trochę jesienią się pojawi, ale przyznam, że mnie osobiście produkcja no, nie, nie zainteresowała. Zapewne pierwszy odcinek będzie decydował o tym, czy przy produkcji zostanę, ale raczej odbiję się i spadnę z rowerka. Znane z tego, że regularnie opuszczają zajęcia, życia dwóch dziewcząt przeplatają się, gdy spotykają się na drugim piętrze sali gimnastycznej. Od tego momentu przyjaźń Adachi i Shimamury powoli rośnie, gdy grają w ping-ponga i spędzają wolny czas. Ale kiedy dzieje się coś, co zmienia ich związek, jak zareagują? Wreszcie wielbiciele Yuri mają coś ciekawego na horyzoncie. Bardziej przyziemna seria, która powinna poruszyć poważne tematy, zapowiada się interesująco, ale jednak nie dla mnie. Dawno temu w Japonii wybuchła wojna, która postawiła Kanto przeciwko Kansai i podzieliła kraj. Kansai uzależnił się od Kanto, ale policja i rząd powoli zaczęły tracić kontrolę nad Kansai na rzecz przestępców nazwanych jako Akudama. I jako że jest to oryginalny projekt studia Pierrot, nie mogę odpowiedzieć wam o historii nic więcej. Serial ten w ruchu wygląda bardzo dobrze, szczególnie jak na studio Pierrot. Ale czy nie będzie tak srogim rozczarowaniem jak ich Hero Mask? No nie powiem, jest to jedna z największych niewiadomych jesieni. Studio Shaft powraca. W niedalekiej przyszłości ludzkość stanie w obliczu nieuchronnego zniszczenia ze strony tajemniczych stworzeń zwanych Huge. Świat toczy wojnę przeciwko ogromnym i opracowuje antybroń Charm, łącząc naukę i magię. Charm działa skuteczniej, gdy jest używany przez nastoletnie dziewczyny, a ci, którzy używają broni, są czczeni jako lilie. Lilie są szkolone w akademiach wojskowych, zwanych ogrodami, które służą również jako baza do ochrony i doradzania ludziom. To opowieść o dziewczynach, które chcą zostać liliami, aby chronić ziemię. Fani magicznych i walecznych dziewczynek zapewne zacierają już rączki.
Dawno temu żył dzielny szermierz, którego nazywano po prostu bohaterem. Był demon, który powodował cierpienie ludzi. Bohater i jego towarzysze przybyli, aby wyzwać demona do walki, a łącząc ich moce, bitwa została szybko zakończona. Ponieważ w pobliżu nie było nikogo, kto mógłby sprawdzić kłopoty, wyspa stała się cichym miejscem, w którym wszyscy mogli żyć razem w spokoju. Kilka lat później demon odradza się. Nasz bohater, Dai, mieszka na odległej wyspie na południowych morzach i marzy o zostaniu wielkim bohaterem. Kiedy słyszy o odrodzeniu demona, Dai i jego przyjaciele podejmują się powstrzymania go i złej siły, która go ożywiła. Nowa adaptacja starutkiej mangi Dragon Quest Dai no Daibouken. Manga liczy aż trzydzieści siedem tomów. Czy mamy więc do czynienia z nowym tasiemcem? Przekonamy się. Dla ciekawostki wspomnę, że stara ekranizacja jest z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku i liczy czterdzieści sześć odcinków. Manga oczywiście na podstawie gier współtworzonych przez Toriyamę, ojca Dragon Balla. To tajemnicza nieśmiertelna istota zostaje wysłana na ziemię bez emocji i tożsamości. Jest jednak w stanie przybierać kształt tych wokół, którzy mają silny impuls. Na początku jest to orb. Następnie imituje formę skały. Gdy temperatura opada i śnieg spada na wierzch mchu, dziedziczy on mech. Kiedy zraniony samotny wilk podchodzi, kulejąc i kładzie się na śmierć, przyjmuje postać zwierzęcia. W końcu zyskuje przytomność i zaczyna przemierzać pustą tundrę, aż spotyka chłopca. Chłopiec mieszka samotnie w mieście duchów, które dorośli dawno temu porzucili w poszukiwaniu raju, który podobno istnieje daleko poza bezkresnym morzem białej tundry. Jednak ich wysiłki poszły na marne, a teraz chłopiec jest w stanie krytycznym. Przyjmując postać chłopca, wyrusza w niekończącą się podróż w poszukiwaniu nowych przeżyć, miejsc i ludzi. Brzmi jak Kino no Tabi? Bingo! Dlatego właśnie jest to produkcja, co do której mam dosyć wysokie oczekiwania. Mangę tworzyła autorka Koe no Katachi, więc spodziewać się możemy silnego dramatu. Żyjąc na obszarze znanym z przestępczości nieletnich, dwudziestojednoletni Makoto jest przyjacielem Kinga, przywódcy młodzieżowego gangu G-Boys, choć sam nie chce do niego dołączyć. Znany ze swojej chłodnej głowy i zdolności do załatwiania spraw, Makoto staje się głównym sprawcą kłopotów dla gangu, rozpraszając napięte sytuacje i chroniąc swoich przyjaciół przed niebezpieczeństwem. Jednak śmierć jego dziewczyny i eskalacja wojny o wpływy z rywalizującym gangiem grożą czymś więcej niż tylko Makoto może znieść. Serial ten premierę miał mieć w sezonie letnim, jednak ze względu na pandemię został przeniesiony na jesień. Jeżeli chodzi o klimat i przedstawioną historię, pachnie mi tutaj inną taką produkcją, a mianowicie Durara. Tak więc fanów tego dzieła odsyłam do I W G P. Sam bowiem produkcją jestem zainteresowany.
Manga koncentruje się wokół dziewcząt, które rywalizują we wspinaczce sportowej, zwłaszcza w wspinaniu się po sztucznie skonstruowanych ścianach. Konomi Kasahara, uczennica pierwszej klasy liceum, odkryła ten sport w liceum Hanamiya's Girls po treningu umysłu w grach logicznych w gimnazjum. Czy wspinaczka będzie zwykłym pretekstem do pokazania półnagich damskich ciał, czy może anime te nastawione będzie na coś więcej? Przekonamy się już niebawem. Sam z ciekawości obejrzę pierwszy odcinek, mając słabość do sportówek. Kilka ładnych lat temu było takie anime, które nazywało się Bleach. W tym anime Kurosaki Ichigo, zwykły licealista, poświęca swoje życie i pobiera moc Shinigami, by móc ochronić swoich bliskich. W Jujutsu Kaisen jest Itadori Yuji, który tak jak i bohater wyżej wymienionego anime chodzi do liceum. Z biegiem okoliczności, tak samo jak poprzedni bohater, w pewnym momencie, by chronić swoich kolegów ze szkoły i w sumie z koła mocy nadprzyrodzonych, zjada palec przeklętego, w ten sposób łącząc swoją duszę z nim. Wspomniałem na początku na temat Bleacha i to nie tylko dlatego, że tutaj i tutaj główny bohater robi coś, by ratować swoich bliskich. Chodzi o to, że jeden jak i drugi bohater od teraz zajmują się czymś więcej niż tylko byciem zwykłym licealistą i walczą z siłami zła, korzystając ze swoich nowo nabytych mocy. Jujutsu Kaisen również jest wydawany w Shonen Jumpie, dlatego można się spodziewać, że dostaniemy całkiem niezły kawał shounenowej nawalanki, a dzięki studiu Mappa ma szansę być naprawdę dobrym następcą Bleacha, który zresztą już niedługo wraca do emisji. Serial anime koncentruje się na Hinie, dziewczynie, która budzi się jako Bóg i przewiduje koniec świata. Jako swojego towarzysza wybiera samotnego chłopca, który spędza z nią czas do samego końca. Mija już pięć lat od premiery ostatniego projektu Jun Maedy, czyli anime Charlotte. Najwyższa więc pora, by wraz ze studiem K, P A Works i Aniplexem ogłosił kolejny tytuł. Czy również tym razem autor zafunduje nam łapiącą za serca produkcję? Jest to bardzo prawdopodobnie. Ja tam czekam i nastawiam się pozytywnie. Mało wam isekajów? No to łapcie zapowiedź kolejnego anime o inkarnacji w obcym, fantastycznym świecie. Tym razem trafi tam po śmierci biznesmen. Po śmierci przychodzą do niego trzy bóstwa, dzięki którym mocy Ryoma odradza się jako chłopiec w świecie pełnym magii. Bohater postanawia, iż będzie wiódł spokojne życie w lesie. Jego pasją w codziennym życiu, wypełnionym sumienną pracą, staje się badanie i trenowanie slime'ów. Czyżby twórcom spodobały się lekkie isekaje takie jak Honzuki no Gekokujo? Bardzo możliwe, bo tytuł ten zapowiada się podobnie. Co ciekawe, jest jednym z najbardziej wyczekiwanych nowych anime sezonu jesień. Na pewno sprawdzę pierwsze odcinki. Przez lata szalała wielka wojna między naukowo zaawansowanym Imperium a Nebulis, królestwem czarownic. Aż najmłodszy rycerz, który kiedykolwiek otrzymał tytuł najsilniejszego imperium, spotyka księżniczkę rywalizującego narodu. Choć są zaprzysiężonymi wrogami, rycerza zabiera jej piękno i godność, a księżniczka porusza się swoją siłą i sposobem życia. Czy kiedykolwiek uda się zakończyć walkę między nimi?
Jest to nowa propozycja fantasy od studia Silverlink na podstawie, a jakże, nowelki. Co innego miałoby tak długie nazwy. Serial jest jednym z najbardziej oczekiwanych na serwisie livechart kropka me. Wielu więc osobom musiała się spodobać książkowa wersja, być może jest na co czekać. Minęło sto lat, odkąd król Kyle pochował Angmundo. Teraz w czasie pokoju czeladnik rycerza Kassel cieszy się życiem bez zmartwień. Jego los zaczyna się jednak zmieniać wraz z wieściami o pojawieniu się demonów w okolicy. Prowadzony przez mędrca Kassel znajduje przyjaciół, na których może polegać, i wyrusza na misję poszukiwania świętego miecza, który byłby w stanie zabić jego nowo odnalezionych wrogów. Osobiście grałem w grę King's Raid na smartfonie i uważałem ją za jedną z lepszych gier free to play. Ale czy fabuła była tam ciekawa na tyle, by zrobić z niej animowaną historię? Szczerze nie pamiętam. Jeżeli jednak lubicie J R P G z turowym systemem walki rodem z Disgaea, to warto sprawdzić grę w ruchu. Anime zobaczę z czystej ciekawości. Gra dostępna jest w Europie na iOS i Android, jak coś. Yuna to piętnastoletnia dziewczyna, która rozpoczyna grę w popularny tytuł V R M M O. Bohaterka woli zostać w domu i obsesyjnie grać w swoją ulubioną grę, niż robić cokolwiek innego, w tym chodzić do szkoły. Kiedy dziwna nowa aktualizacja daje jej jedyny w swoim rodzaju strój niedźwiedzia z mocnymi zdolnościami, Yuna jest rozdarta. Strój jest nieznośnie ładny, ale zbyt krępujący, by nosić go w grze. Ale potem nagle zostaje przeniesiona do świata gry, walcząc naprawdę z potworami i magią, a strój niedźwiedzia staje się najlepszą bronią, jaką ma. Serial dedykowany tylko wielbicielom V R M M O oraz słodkich dziewczynek. A czy takich jest dużo? Zapewne tak, skoro takie seriale powstają. Ja podziękuję. Dwóch młodych ludzi mieszkających w Imperium Warheit planuje przenieść się do stolicy. Nieśmiały Inumael, który pracuje jako transporter i był kiedyś ważną osobą, oraz Leocardio, naiwny nowy żołnierz Imperium, który spędził młodość w cesarskim mieście i chce zostać żołnierzem. W Imperium niezliczone istoty ludzkie zostały kiedyś wymordowane. Przewidywany jest powrót światła, katastrofy, która wezwała na świat okrutnego potwora, a duchy pozostałych ludzi są zdewastowane. Tymczasem losy Inumael, Leocardio i historia Imperium zmienia się drastycznie w wyniku jednego incydentu związanego z przemytem broni. Matko, jak ciężko mi było przetłumaczyć ten opis na nasz język, by brzmiało to logicznie. Serial ten jest chyba najnowszą i ostatnią zapowiedzią jesieni, stąd w tle tylko krótki zwiastun. Czym dokładnie będzie Magatsu, to kolejna niewiadoma sezonu. Jaka jest twoja ulubiona historia? Czy ma bohatera, który zabija smoki i ratuje księżniczkę? A może dziecko proroctwa przeznaczone do wielkich czynów?
Cóż, moja ulubiona historia jest trochę inna. To opowieść o wiedźmie, która podróżuje po świecie, nie szukając niczego szczególnego. Bez własnych poszukiwań może wędrować tam, gdzie wieje wiatr, dodając kilka stron do historii tego, kogo spotka, zanim wyrusza w kolejną przygodę. Pod koniec podróży czarownica zabiera ucznia, który pewnego dnia rozpocznie własną podróż. I tak cykl trwa, a przynajmniej tak dzieje się w historii. Wiedźma, która zaczyna tę historię od nowa. Kim ona może być? Ten projekt anime śledzę od bardzo dawna i wprost nie mogę się doczekać premiery. Uwielbiam anime leczące, a Majo no Tabi Tabi będzie doskonałym przedstawicielem tego podgatunku. Jaram się. Dawno temu, w odległych czasach, kiedy ludzie i demony żyli razem w, no cóż, dysharmonii, król demonów porywa ludzką księżniczkę i więzi ją w swoim zamku. Pozbawieni księżniczki poddani biją się w pierś w udręce, dopóki bohater nie pojawia się, by stanąć na czele projektu Uratuj naszą księżniczkę. Co ma robić uwięziona księżniczka, czekając na swojego rycerza w lśniącej zbroi? Postanawia spędzić długie godziny śpiąc. Teraz gdyby tylko mogła się wygodnie ułożyć i nie cierpieć na bezsenność. Interesująco, intrygująco zapowiadająca się nowa komedia Doga Kobo wygląda bardzo uroczo. Czyżby szykował się drobny powiew świeżości, jeżeli chodzi o komediowe seriale fantasy? Mam taką nadzieję, planuję sprawdzić, jak dobrze spać się będzie księżniczce. Oryginalna manga opowiada o uczniach pewnej szkoły leżącej na odciętej od świata wyspie, gdzie trenują bez wytchnienia, by walczyć z wrogami ludzkości. Oto historia naszej bohaterki, która za pomocą samej inteligencji i manipulacji próbuje pokonać potwory. I ja sam nie wiem, co mam myśleć o tej produkcji. Za projekt odpowiada mało znany reżyser. Manga oceniana jest bardzo przeciętnie. Kreska w anime wygląda dosyć ubogo. Jednak interesuje mnie historia, która skupia się na odciętej od świata placówce i walką z nieznanym wrogiem. Może jednak uda się twórcom nas zaskoczyć? Przekonamy się. Po spaniu przez ostatnie osiemset dwadzieścia lat, Rai potrzebuje pomocy Frankensteina, aby przystosować się do obecnego wieku, więc Frankenstein zapisuje go jako nowego ucznia, aby pomóc mu zrozumieć współczesne społeczeństwo i prowadzić normalne życie. Plany Frankensteina szybko jednak psują się nie tylko z powodu problemów wynikających z nowoczesnego społeczeństwa, ale także z nierozwiązanych konfliktów związanych z nim i burzliwą przeszłością jego pana. Noblesse to trzecia próba ekranizacji manhwy z serwisu Webtoon. Oby tym razem historia była zaadaptowana bardziej szczegółowo, a nie po łebkach. Bo mam wrażenie, że póki co cały ten projekt z Crunchyrollem to nic innego jak zwykła reklama serwisu Webtoon. No ale zobaczymy.
Filary nagle pojawiły się nad ziemią, zagrażając wszelkiemu życiu. Bóg, który nazywał się Odyn, przybył pomóc ludzkości, gdy została doprowadzona do niemal całkowitej klęski. Aby przeciwstawić się filarom, Odyn zaproponował kontrakt, przekazując ludzkości w ręce walczące dziewice Walkirie i Herocraft jako ich skrzydła. Tym razem pozycja dla fanów takich seriali jak Strike Witches czy Azur Lane. A no i oczywiście dla fanów wszelkiego lotnictwa i anime bitewnych. Mamy tutaj bowiem do czynienia z podniebnymi walkami. Tylko dlaczego do takiej historii dodawać mitologię nordycką? Chyba po nowym God of War Japończycy mają bzika na jej punkcie. A kiedy słowiańska? Akcja Taiso Samurai rozgrywa się w dwa tysiące drugim roku w niegdyś potężnej japońskiej męskiej drużynie gimnastycznej. Shotaro Aragaki, były członek japońskiej drużyny, który poświęcił swoje życie gimnastyce, nie jest już w stanie sprostać jego oczekiwaniom. Mimo że dzień po dniu ciężko trenuje, trener Amakusa radzi mu odejść na emeryturę. Jednak pewne spotkanie zmienia los Aragakiego. Ciekawe, czy i tym razem w studiu pojawią się prawdziwi gimnastycy, by użyczyć sesji motion capture. Tak miało to miejsce przy okazji produkcji Yuri on Ice. Jaram się i po zwiastunie nie widzę, by serial kierowany był typowo do damskiego grona widzów. I dobrze. Nasa Yuzuki zakochuje się od pierwszego wejrzenia po spotkaniu z tajemniczą Tsukasą. Wyznaniu miłości nie przeszkodziły mu nawet obrażenia, jakich nabawił się, kiedy został potrącony przez ciężarówkę. Kiedy Nasa szczerze wyznaje swoje uczucia, ona odpowiada: umówię się z tobą, ale tylko jeśli będziemy małżeństwem. Urocze i pełne miłości życie Nasy i Tsukasy właśnie się rozpoczyna. Dziwny opis zapowiada nam całkiem zwariowaną komedię romantyczną. Przyznam, jakoś uciekła mi ta seria, kiedy opowiadałem wam o nowościach w newsach, a wygląda na to, że zapowiada się całkiem przyjemnie. Po przeczytaniu kilku rozdziałów oryginalnej mangi jestem na tak. Pod koniec dziewiętnastego wieku Wielka Brytania rządziła jedną czwartą świata. Szlachcice siedzą w swoich luksusowych domach w komforcie, podczas gdy niewolnicy z klasy robotniczej wykonują swoje prace. Kiedy rodzina z wyższych sfer młodego Alberta Jamesa Moriarty'ego adoptuje dwie sieroty z niższej klasy, okrucieństwo, jakiego doświadczają chłopcy z rąk rodziny, wzmacnia nienawiść Alberta do szlachty, w której się urodził. Prosi starszego z dwóch chłopców, który ma genialny umysł i instynkt zabójcy, aby pomógł mu uwolnić się od zła, zaczynając od rodziny Alberta. Production I G lubi animować seriale dziejące się w przeszłości. Tym razem zapowiada się na coś naprawdę interesującego. Motyw zemsty, podziału na poziom komfortu życia i przemoc. Takie elementy zobaczyć możemy w tym tytule i przyznam, jestem zainteresowany.
A teraz czas na przedstawienie wam kontynuacji znanych już seriali anime, które będą miały premierę w sezonie jesień dwa tysiące dwudziestego. Na początek wspomnę o premierze kinowej wersji kontynuacji anime Kimetsu no Yaiba o podtytule Mugen Train. Ta w Japonii zadebiutuje już szesnastego października. U nas w dobrej jakości zapewne pojawi się na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Ale za to w kryształowej jakości już dwudziestego piątego września zawita do nas Made in Abyss Fukaki Tamashi no Reimei, czyli kontynuacja serii T V głośnego anime z dwa tysiące osiemnastego roku. Okej, a teraz kontynuowane seriale. Rozpocznę od swojego osobistego faworyta, czyli trzeciego sezonu anime Golden Kamuy, którego jestem wielbicielem. Warto wspomnieć także o wznowieniu czwartego sezonu Haikyuu. Drugi part, To The Top, wreszcie ukaże nam kolejne siatkarskie potyczki drużyny Karasuno. Po sześciu latach powraca także kontynuacja anime Mahouka, która skupi się na jednym arku i liczyć będzie dwanaście odcinków. Trzeci sezon dostanie także Danmachi, oby dużo ciekawszy od poprzedniego. Warto wspomnieć jeszcze o remake'u anime Higurashi no Naku Koro ni, ale czy będzie to potrzebny remake? Przekonamy się już niebawem. A dla fanów legendarnego już anime Inuyasha, sequel opowiadający o córkach Inuyashi i Seishomaru, czyli Hanyo no Yashahime. A poza tym pojawią się jeszcze kontynuacje następujących anime. Go-Chuman wa Usagi desu ka? Strike Witches Road to Berlin, A three Season Autumn i Winter, Osomatsu-san, Tsukyuta The Animation. No i to wszystko. Tak właśnie wyglądać będzie jesień dwa tysiące dwudziestego. Dużo więcej seriali niż latem i większe nadzieje na lepszy poziom końcowy. Pandemia powoli opada, a jeżeli i jesień nie wygląda dla was zachęcająco, ach, zima dwa tysiące dwudziestego pierwszego powinna zadowolić każdego. Planuję zresztą wydać oddzielny film opowiadający o kontynuacjach tego sezonu. Będzie ich chyba rekordowa liczba. Za pomoc w wykonaniu tego materiału chciałbym podziękować Kugardowi za przygotowanie tekstu do anime Jujutsu Kaisen oraz Zeffixowi za wykonanie świetnych grafik. Jeżeli jesteś nowym widzem na tym kanale, zapraszam cię do zapoznania się z innymi materiałami. A my słyszymy się już niebawem w kolejnych filmach. Cześć!